W dzisiejszym odcinku za każdym razem, gdy zginę, zmieniam metodę bridge'owania się. Na przykład, gdy zginę, to z slow bridge'a zamieniam na speed bridge. E, Zostawcie lajka i suba, bo mam nadzieję, że odcinek wyjdzie fajnie. To wybieramy sobie Duc. Duos, znaczy. Od razu się zaczyna. Aha. No jak zwykle sam jestem, fajnie. Dobra. Dobra. Co? Niby jak robimy Gold Bridge, tam Bridge Bridge albo e, Moonwalk Bridge, to nie robimy drag clicka, tylko trzymamy myszkę po prostu i tyle. To Minecraft Bedrock, chyba się nie skapnęliście. Dobra, to co, najpierw zabudujemy sobie tutaj beda naszego. Dobra. Dobra. Jakoś fajnie jest zabudowany. Okej. Okej, kupimy sobie teraz miecz. Mieczyk. Dobra, najpierw pójdziemy sobie na diaksy. To co? Musimy, kurde, slow bridge'em lecieć, bo będzie ciężko, dobra. Okay, zrobimy sobie yy, na skos tego slow bridge'a. Drag click. Drag clicka będę robił. Dobra, zrobiłem drag click, teraz mogę wracać po tutaj, bo nie mam już bloków. Dobra, nie zaskoczyłbym raczej. Dobra, lecimy po nasze diaksy. O nie! Już, już tutaj niebieski jest, chodź tu, stary. No, chodź tu, ziomuś! Weź! Giniesz, dobra, zginął. Dobra, okej. Dobra, już myślałam, że przegram. Yy, I dodatkowo będę musiał speed bridge'a robić. Dobra, ej, diaksy nam dał, spoko. Dobra, no to co? Może lepszy generator. Aha, znowu nie mogę, serio. Dobra, co kurde, kupujemy kamień i kamieniem sobie teraz zabudujmy trochę. Dobra, teraz tak na spokojnie, bo, bo nie mamy kilofa. Ja chcę mieć ładną obudowę, taką klasyczną. Taki klasyczny wzór. Mam nadzieję, że... O nie, niebieski tu idzie już. Dobra, nie. Stary, no. Dobra. Teraz tak się skapię, że ja, go, ja zabudowuję łóżko, on mnie nie widzi, tak zrobię. Ja zabudowuję teraz łóżko, on mnie nie widzi. Dobra. Pa, teraz mu pokażę, że mam jego bloki nawet. No chodź tu, gościu, dobra. Okay, zrobimy slow bridge na wprost. O nie, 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 nie.
A czemu on mógł wysoko być? O ja nie. Dobra. No chodź tu, ziomuś. Chodź tu, nie cykaj się. Mam tylko kamienny miecz, a ty masz diaksy. Chcesz mi dać, ale wiem, że mnie zabijesz. Chodź tu. Do Wojda mi zrzucił diaksy. Co? Chodź tu. Chodź tu, ziomuś. Czemu mi wszystko do Wojda zrzucasz? Nie no, what the fuck? Chyba sobie pójdzie. Mam nadzieję, że sobie pójdzie. No idź stąd, błagam. Chcę na spokojnie cię zabić tylko. Dobra, poszedł. Szybko kupię sobie zbrojkę. Kupujemy zbrojkę. I trochę bloków. Dobra, i to idzie do Ender Chesta. To co, chyba mogę iść na niebieskiego teraz, na spokojnie. Teraz na spokojnie pójdę. Dobra, zrobię tak o. To nie jest sposób bridge'owania się, ale też taki trochę. Dobra, chodź tu. Chodź tu, idę na ciebie, niebieski, zniszczę ci beda zaraz. Mam taką nadzieję, że mu ci beda zaraz zniszczę. Dobra, zrobię down bridge w sumie. W sumie to nie jest taki jakby trochę sposób bridge'owania się, ale tam trochę jest. Można powiedzieć, że trochę to jest sposób bridge'owania się. Ale zrobimy tak. Dobra. Czyli tutaj z powrotem wejście na dół. Zrobimy. Okej. I tutaj sobie podskoczymy, okej. Dobra, chodź tu, niebieski. Chodź, niebieski. Nawet mnie nie hitnął. Aha, dobra. Wracamy. Kurde, widzowie, no chyba dalej muszę tego slow bridge'a robić. Nie wiem, czy to był sensowne, to było sensowne, żeby to nagrać. Bo ciągle już nagrywałem pięć minut, a dalej tylko ten slow bridge. Dobra. Kupmy więcej bloków. I pójdziemy sobie tam na nich. Dobra, chodź. O nie, niebieski już do nas idzie. O nie, chyba lepszy mieczyk kupił. No nie gadaj, że on ma lepszy miecz ode mnie. No ale ja mam zbrojkę lepszą. Znaczy ja mam zbrojkę jakąkolwiek. Chodź tu, widziałem cię, wiesz? Dobra, ja wolę wracać, ja wolę wracać. Jakby co. No, chodź tu. No chodź. A. No chodź! Nie bój się. Ziomuś, chodź. Co to było? Jeszcze któryś z nich napisał coś. Dobra, giniesz, chodź tu, proszę. Nie. Dobra, deadnął, deadnął, deadnął. O, dobra. Okej. Dobra, porobione. Teraz kolejny mieczyk do Ender Chesta pójdzie, na pewno.
Dobra, co? Teraz schowamy to tutaj. Bierzemy do łapki żelazny miecz. No to co? Teraz sobie pójdziemy. Dobra, widzowie. Jeśli chcecie, żebym robił inną metodę bridge'owania się, żebym zrobił losową trochę szybszą, to zostawcie lajka i suba. To wtedy będę robił szybszą metodę. Dobra, jak zostawicie lajka i suba w trzy sekundy, to będę robił szybszą metodę bridge'owania się. trzy, cztery. Mam nadzieję, że wam się udało. Dobra, szybko beda mu rozwalimy. Dobra, ma po bedzie, chłop! Dawaj, chodź tu. Nie, zginę. <coughs> Dobra, muszę teraz speed bridge'a robić. Dobra, biorę bloki sobie. W sumie wezmę niebieskie, nieważne. Już teraz będziemy speed bridge'a robić. I tyle. O, kurde. No, ale fajny taki challenge, że co, yy, że jak się zgi... No co jest? Dobra, no to teraz co? Będziemy robić... Będziemy robić, jak to było? Y, Jitter Bridge, ale będziemy... Ale nie mam ochoty go robić, kurde, na Jitter Clicku, no bo to będzie ciężko. Wolę po prostu na Butterfly Clicku robić Jitter Bridge i tyle. Dobra, jesteśmy. Będę na Butterfly Clicku robił Jitter Bridge. O, dużo diaksów, ale wolę je zostawić, dobra. To co, próbujemy. Okej. No nie, no spadam ciągle, kurde. Dobra, to teraz metoda, jaką będziemy robić, to jest Fruit Berries Bridge, pewnie znacie ją. To co? Trochę mam zakropiony głos, no bo niedawno wstałem, to znaczy nie wiem, czemu mam zakropiony. Kupimy sobie... O nie! Nie, nie no, beda mi rozwalił, kurde. Nie, no ja już zginę, wiem. Chodź tu, gościu. Ej! No, dobra. Co i tyle, szukamy następną arenę. Dobra. I tym razem yy, będziemy robić moonwalk. Będziemy moonwalka teraz robić. Dobra, gdzie jest generator? Tutaj. Teraz będziemy robić moonwalka. O nie! Już tutaj zielony jest, kurde. Muszę do niego się już dobudować moonwalkiem. Tylko mam nadzieję, że nie spadnę. Oby. Dobra. Okej, dobra, bierzemy bloki i idziemy do niego. Dobra, spróbujemy. Dobra, normalnie trzymając myszkę, bo, bo to jest Minecraft Bedrock, dobra. Dobra, bez problemu, lecimy sobie moonwalkiem. Siema, gościu. Dobra, bez problemu moonwalkiem idziemy, no to jest git. A potem będzie Breezily Bridge. A na końcu będą metody bridge'owania się z Minecrafta Bedrock, czyli na przykład jak to było I C Bridge, Jump Bridge, yy, Side Bridge, M J Bridge, różne tego typu rzeczy. Dobra, mieczyk, dobra.
<coughs> No co, lecimy jeszcze raz z moonwalkiem. To próbujemy. Dobra, jest tu gościu. Dobra, pójdziemy sobie tak o. Chodź tu, nie cykaj się, no lepiej tutaj. Chodź. Nie. Ej, czemu oni są we dwóch, a ja sam? Wiecznie to samo. Jestem we dwóch, a e, oni są we dwóch, a ja sam. Dobra, to teraz, no niestety trudno. Bo zawsze jestem sam, jak gram w duo. Yy... Nie no, pedał rozwali jeszcze. Dobrze, że miecza nie miała. Że miecza nie ma. Dobra, nie ma jej. Nie ma go. Dobra. Dobra. To teraz przyszedł czas na Breezy Bridge. Dobra, szybko. Jakiś mieczyk. Dobra, lecimy. Chodź tu, gościu. Ty, no nawet nie mógł mnie hitnąć. Dobra. Essa. Okej, kupiłem sobie zaraz seta. O nie, mieczyk kupił. Gościu. No, znowu na beda mi idziesz, kurde, gościu. Dobra. Nie, nie, nie. Zabuduję go od razu jakoś. No! Przestań mnie straszyć. No. Ej, to dlatego, że jest ich dwóch, to jest tak ciężko, że oni ciągle na mnie idą. Dobra. Szybko kupujemy seta. Szybciutko, szybciutko. Dobra. Zbrojka i bloki. Ile mam mieczyków? Co jest? Dobra, teraz będzie Breezy Bridge. Może spróbujemy tam nim się dobudować pod jaksy. Dobra, no to co? Robimy Breezy Bridge. Dobra, tylko musimy się przygotować, dobra. O kurde! O kurde! Dobra, ej, pykło to. Pykło, pykło, pykło. Idziemy. Okej, udało się. Okej, mamy pierwszego diaksa. Cyk, cyk. Dobra, na spokojnie. Nie no, znowu tutaj idą, kurde, chłopy. Szybko kupię bloki i zrobię im trapa małego. Zrobię im trapa. Chodźcie tutaj. Mam nadzieję, że uda mi się wam zrobić trapa. I zrobimy tak. Tak. Teraz pa gościu na to, chodź tu. Chodź. Czemu on się nie dał strapować, kurde? Nie, ej, nie ta metoda, nie ta metoda. Miałam na myśli Breezy Bridge. Nie no, następna metoda to będzie Ultra Bridge, który wymyśliłem sam, a potem God Bridge będzie. Chodź tu, ale strefa mi siadła. Dobra, okej. No to łatwo. O nie! Jest żelazny cały, dobra. No, dobra, chodź tu, chodź. Dobra, idę też sobie na górę. Dobra, nie. Dobra, lepiej niech on tu przyjdzie, lepiej niech on tu przyjdzie, dobra. Chyba się domyśla, jaki challenge robię. Ale strefa mi siada. To jest... No, kurde, co to było? Aaa, jeszcze beda mi, kurde, teraz zniszczy. No. Nie, no gościu!
No, gościu, stary! Giniesz, giniesz, chodź tu, giniesz. Giniesz, giniesz, błagam cię, gin, gin. Nie no, we dwóch oni są, a ja sam. Dobra. Dobra, teraz y, zamiast y, będzie... Nie, czekaj, Ultra Bridge, teraz będzie God Bridge, ale już chyba nie. No, właśnie widzicie, widzowie, dlaczego to jest? To dlatego, że oni wszyscy są we dwóch, a ja jestem sam, widzicie? No i kurde lipa, dobra, teraz będzie coś trudniejszego niż God Bridge. God Bridge. Czyli może... Jak to było tego, no kurde... Nie, Telebridge nie, no bo raczej tego nie dam rady zrobić. Z samym butterfly clickiem. Andromeda Bridge też nie. No to zostaną nam, nam same metody bridge'owania się z Minecrafta Bedrock. Czyli pierwsza z nich to będzie Icy Bridge. Icy Bridge to będzie teraz nasza metoda. Pamiętajcie. Następny odcinek może wyjdzie krócej, jak zacznę montować, żeby to szybciej mijały te odcinki. Dobra. Dobra, ej, od razu mogę iść na zielonego, zniszczyć mu beda. Nie no! Widzowie, nie! Nie, czekajcie, widzowie. Nie, czekajcie. Nie. Widzowie, bo chcę zrobić tak, że opuszczę. Czekaj, jak to było? Leave chyba. A. Dobra, już trudno. Następną arenę zagram squad albo solo. Bo jak, bo jak gram duos, czy tam duo, jak inaczej mówiąc, to oni zawsze są we dwóch, a ja jestem sam, kurde. Czyli niby mam niemożliwą grę do wygrania. To zróbmy Icy Bridge. Na spokojnie, dobra. Próbujemy. O Jezus, spadłem! No to dobra, widzowie, teraz przyszedł czas na... Yy... Jak to? God Bridge przód. God Bridge przód teraz zrobimy. Teraz przyszedł czas na God Bridge przód. Czyli idziemy yy, do przodu, biegniemy i normalnie się bridge'ujemy, ale bez skakania. Dobra, cyk, to. Dobra, idealnie. Dobra, spróbujemy to zrobić teraz. Yy, dobra, to co? Próbujemy. No okej, łatwo. Dobra, teraz tylko zaraz im beda rozwalę, no i będą mieli. Dobra, no nie, jeszcze wrócili, no. Zaraz, czy oni są we... A no tak, we dwóch. Myślałam, że trzech ich jest. Przecież gramy duos. Nie, a tylko spróbuj, bo jest was dwóch, a ja sam jestem zawsze, jak gram duos. Dobra, zniszczę im beda teraz. Patrzcie to, widzowie, jakiego skilla zrobię. Dobra.
Dobra, chodź tu, gościu. No chodź tu, gościu, spadajcie stąd. No spadajcie. No, nie gadaj, że miecz ma. Nie gadaj, że ma miecz. Chodź. Nic nie mam, nic nie mam, chodźcie wy do mnie. Ja nie pójdę do was, no bo... No bo nie mam miecza, znaczy nie mam bloków. Dobra, chodź tu, gościu! Bo odcinek będzie mój za długi. Dobra! Nie. Będę niby udawał, że na nich idę. Że idę na nich. Będę udawał, że na nich idę. <laughs> To może już się... O nie! Bloki ma, bloki, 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 bloki. No, bloki, laki, bloki X D. O nie, łóżka nie zabudowałam, kurde, zapomniałem, no i lipa. No, chodź, stary, no! Bo odcinek będę miał długi, kurde. Dobra, chodź. Jest tu, jesteś. Ej, powinien zgi... Dobra, to, to teraz przyszedł czas na... Na Spam Bridge. Spam Bridge to jest taka metoda bridge'owania się, że bardzo szybko klikasz. E, dobra. Mieczyk, zbroja, bloki i tyle. Okej. Spam Bridge wygląda tak, że idziesz, że biegniesz w przód i, szyb, i e, bardzo szybko klikasz. Wygląda to tak, że bardzo szybko klikasz myszkę. Mniej więcej tak. Coś tego ty typu. I ciągle biegniesz. Dobra, zbudowałem do, do nich most. Teraz szybko muszę zasłonić łóżko z sobą, bo już nic innego nie mogę zrobić prawdopodobnie. Ale mam zbrojkę. Dobra, potem będzie Jump Bridge, yy, Save Bridge i M G Bridge. I jak wszystkie metody yy, utracę, to będzie koniec odcinka. Dobra, zabudujemy na szybko łóżko. Dobra, jakoś tako, tako. Nie no, kurde, to zepsułem. Najgorzej. Szybko, dobra, cyk, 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 cyk. Uff, dobra, mamy to. O nie, chyba idą. A! Żółty tam jest, okej. No to uratował mi życie, dobra. Nie no! Kurde, dobra, to, to przyszedł czas na Jump Bridge i tyle. Nie no, miecza nie mam. Dobra. Protection na zbroi chyba mamy. Zaraz, co? Protection na zbroi. Ej, idealnie, kamienny miecz i kolczugowa zbroja pasuje do siebie. Dobra, teraz jest jump bridge, no to kupimy sobie bloki. No to co? Jak tą metodę stracimy, to zostaną nam jeszcze dwie. Save Bridge i M G Bridge. M G Bridge to, że Save Bridge, ale skaczesz. Dobra. Dobra, lecimy na nich.
Aha. Aha. No tyle wam powiem, że... No, smarkacze z was, tyle wam powiem. Dobra, teraz będzie Safe Bridge. I tyle. Okej. Okej, to co? Kupujemy bloki. Safe Bridge wygląda jakoś fajnie, patrzcie, ustawiacie się trzy kratki odległości, stawiacie blok i lecicie. Znaczy bez skoku, bez skoku. Ze skokiem to będzie M G Bridge. Bo teraz muszę bez skakania to robić, niestety. Dobra, no to co? Więcej bloków weźmiemy sobie, dobra. Lecimy jeszcze raz. Lecimy jeszcze raz z Safe Bridge'em. Dobra, ustawiamy się trzy kratki. No i lecimy. No co, to jest jedna z łatwiejszych metod, jaką, jakiej możesz się nauczyć w Minecrafcie Bedrock. Nie, jeszcze chłop idzie z żelaznym, z diamentowym mieczem. Dobra, zostało mi tylko M G Bridge. Już na pewno przegram. Nie, Beda rozwalili, kurde no. No. Ej! Trochę strefa mi siadła. Dobra, widzowie, no to tyle. Zostawcie like i suba. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. No to co? No, już straciliśmy wszystkie metody, więc już nic nie zrobimy i tyle. Co, zostawcie like i suba i życzę wam wesołych świąt na YouTubie, na drugim kanale nagrałem życzenia. No to co, pa!